Dzień dobry Państwu. Witam na konferencji prasowej. Jesteśmy na terenie Euroterminala Sławków. W konferencji wezmą udział pani minister przemysłu Marzena Czarnecka, minister infrastruktury Dariusz Klimczak, prezes zarządu Agencji Rozwoju Przemysłu Wojciech Balczun i pan premier Donald Tusk. Panie premierze, proszę bardzo.
Dzień dobry. No, zacznę oczywiście od słów być może dzisiaj najważniejszych. Chciałem uściskać najserdeczniej wszystkie mamy polskie. Tu, wiecie, na Śląsku słowo mama naprawdę znaczy bardzo dużo, może najwięcej, ale chyba w życiu każdego z nas to jest najświętsze, najważniejsze słowo, więc wszystkim mamom w ich dniu yy, najserdeczniejsze życzenia i, i no, zrobimy wszystko, żeby życie mam w Polsce też było życiem jak najlepszym. Jesteśmy y, tu w Euroterminalu Sławków, a więc siłą rzeczy będziemy rozmawiali o tej gigantycznej szansie, jaka się otwiera przed Polską. Szansie związanej z inwestycjami, inwestycjami organizowanymi przez państwo polskie. Szansą, która polega na, tak jak to już wielokrotnie mówiłem, na rozwoju przemysłu, ale też polonizacji polskiego przemysłu, polskiej gospodarki. Euroterminal Sławków jest tego najlepszym przykładem. Cieszę się, że dzisiaj mogę zacząć tę konferencję też od bardzo dobrej wiadomości, bo ona jest właściwie rewelacyjna, chociaż ktoś powie, że to jest tylko statystyka, ale to jest rewelacyjny sygnał, jeśli chodzi o naszą, o kondycję polskiej gospodarki. Wszyscy specjaliści spodziewali się wzrostu sprzedaży detalicznej na poziomie około trzech procent, tam trzy przecinek dwa. A dzisiaj Główny Urząd Statystyczny podał, że ten wzrost jest absolutnie rekordowy, historyczny, siedem przecinek sześć procent wzrost sprzedaży detalicznej w Polsce. I to jest bardzo, to już nie jest sygnał. To jest informacja, która mówi o tym, że naprawdę, naprawdę ruszamy bardzo ostro do przodu i mamy powody do, ja zawsze jestem ostrożny, ale do optymizmu, jeśli chodzi o rozwój gospodarczy. Żeby polska gospodarka stała się potęgą, a stoimy u progu tego historycznego y, momentu. Y, musimy inwestować w takie przedsięwzięcia jak Sławków i musimy utrzymać państwową polską kontrolę nad takimi miejscami jak ten największy, dzisiaj największy w Polsce y, hub logistyczny, ten suchy port. Y, I mamy ambicje i ta ambicja znajduje pokrycie w faktach, także poprzez decyzje, jakie y, Zgodnie z naszą intencją Agencja Rozwoju Przemysłu i inni partnerzy realizują. To jest decyzja takiego doinwestowania w tu w infrastrukturę, w Sławkowie, w Euroterminalu, że dojdzie niedługo praktycznie do podwojenia możliwości przeładunkowych tego, tego logistycznego hubu. A to oznacza, że, i tu powiem bez słowa przesady, że tu w Sławkowie, na Śląsku, w Polsce będziemy mieli największy tego typu hub logistyczny w Europie. I tu nie chodzi tylko o bicie rekordów. Ten największy logistyczny hub w Europie to będzie także złoty interes dla Polski. Kiedy mówimy o odbudowie Ukrainy, to mówimy nie tylko o potrzebie pomocy Ukraińcom po wojnie, ale mówimy o interesie dla Polski. Nie może być tak, jak było kiedyś. Pamiętacie, że wszyscy angażowali się, Polska też, mówię o wojnie w Iraku, a później na odbudowie zarabiali ci najwięksi, a Polska została na lodzie de facto. No to dzisiaj chcę wam powiedzieć, że jeśli mówimy o dziesiątkach, setkach miliardów złotych, jakie świat, Europa, Ukraina będą wydawały na odbudowę Ukrainy, to między innymi po to rozbudowujemy ten węzeł logistyczny, to serce logistyczne Europy, żeby Polska na tym mogła zarabiać. To nie jest nic złego powiedzieć tak, chcemy zarobić wielkie pieniądze dla Polski na odbudowie Ukrainy. Chcemy pomóc, ale chcemy też na tym, na tym zarobić. I do tego potrzebny jest ten, to, to, ten szczególny hub, ten szczególny suchy port, bo jak wiecie Państwo tutaj akurat w tym regionie wszyscy o tym dobrze wiedzą, to jest ta najbardziej na, na zachód wysunięta szeroka, znaczy ten szeroki tor, który umożliwi także w przyszłości, jak już zapanuje pokój, jak już nie będzie wojny, to mówimy także o Sławkowie jako centrum przeładunkowym dla towarów z całej Azji, z Chin. I no, nie muszę nikomu tłumaczyć, jak wielka to jest szansa dla, dla nas wszystkich. To nie jest tylko Ukraina, to nie jest tylko kierunek wschodni, chociaż szeroki tor jest tutaj atutem, ale my dlatego inwestujemy tak dużo pieniędzy i tak dużo pracy, żeby Sławków stał się tą europejską potęgą logistyczną, tym największym, jak powiedziałem, centrum w Europie, bo to jest takie serce logistyczne, gdzie te przepływy są nie tylko w kierunku wschód-zachód, ale także północ-południe. De facto, jak, jak dzisiejsi gospodarze to przedstawili, akurat ten kierunek, to jest, czyli łączący Morze Śródziemne z Bałtykiem, jest dzisiaj ważniejszy nawet dla Sławkowa niż kierunek wschód-zachód, jeśli chodzi o, o ilość ładunków, jakie przechodzą przez Sławków. A więc Włochy, a więc państwa leżące nad Adriatykiem i oczywiście z drugiej strony Baltic Hub i, Czyli dwa wielkie morskie okna na świat, a w środku serce to lądowe, czyli Sławków. Jestem bardzo, bardzo dumny z tego, że podjęliśmy tę decyzję i cieszę się też, że tu wszyscy rozumieją, że okej, jak się znajdą partnerzy, ale ci najwięksi na świecie, najlepsi na świecie, którzy zagwarantują dodatkowe możliwości i partnerzy do tego, żeby współpracować z nami tu w Sławkowie, to proszę bardzo. I wiemy, że jest zainteresowanie na, na całym świecie. Ale nie pozwolimy na to, żeby ktoś miał kontrolę nad tym centrum logistycznym. Państwo polskie, skarb państwa poprzez instytucje, poprzez strukturę własności będzie miał nad tym pełną kontrolę i tej kontroli Polska nie wypuści z rąk. Nie tylko tu, ale Sławków jest tego jakby najlepszym i takim najmocniejszym przykładem. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za to, co do tej pory zrobiliście. Wiem, że to jest, ma też związek, jak się domyślacie, z innymi możliwościami rozwojowymi. Za chwilę minister Klimczak pewnie chciał będzie parę zdań do, dodać, jeśli chodzi o komunikację, o kolej, o drogi tu na Śląsku. No cieszę się, bo tak rozmawialiśmy jeszcze od dłuższego czasu, że ja, ja często odwiedzam Śląsk, wizytuję Śląsk, no i za każdym razem zastanawiałem się, modlę się w samochodzie, czy nie, nie złamię kręgosłupa na hopkach tutaj, wiecie, na A jeden. Yy, Dzisiaj też, jak wszyscy, musieliśmy bardzo zwolnić, żeby żywymi dojechać. Więc minister zaraz powie jedno zdanie na ten temat, ale podjęliśmy decyzję też o znalezieniu dodatkowych środków, tak aby ta inwestycja, a więc naprawa tej drogi, no musi, ludzie muszą tu po ludzku jeździć, żeby stała się faktem i to w najbliższych miesiącach, a nie żebyśmy nie czekali na to kolejne lata. Także cieszę się, że także tę informację mogłem dzisiaj na Śląsk przywieźć.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, bardzo proszę. Pan minister Dariusz Klimczak.
Panie premierze, pani minister, panie prezesie, szanowni państwo, infrastruktura jest krwiobiegiem polskiej gospodarki, dlatego rozbudowa terminala w Sławkowie to są najlepiej wydane pieniądze z punktu widzenia polskiej logistyki, polskiego transportu, który jest nowoczesny i jest kluczowy z punktu widzenia procesów przeładunkowych w całej Europie i nie tylko. To prawda, to tutaj znajduje się serce europejskiej logistyki i zwiększając przepustowość tego terminala, inwestując potężne pieniądze, zapewniamy sobie kluczową rolę, jeżeli chodzi o przeładunki różnego rodzaju towarów w całej Europie. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ ta inwestycja idealnie wkomponowuje się w procesy inwestycyjne pozostałych podmiotów współpracujących z Ministerstwem Infrastruktury. Wystarczy wspomnieć tylko P K P, Polskie Linie Kolejowe, które obecnie tylko w województwie śląskim prowadzą dwadzieścia siedem inwestycji o łącznej wartości ponad czternastu miliardów złotych. Jeżeli dołożymy inwestycje związane z drogami, ale także połączeniami z naszymi portami kontenerowymi nad morzem, to tworzy sieć zintegrowaną, która przynosi określone zyski budżetowi państwa, a na tym nam bardzo zależy, ponieważ wtedy możemy inwestować w kolejne ym, różnego rodzaju inwestycje. Szanowni Państwo, pan premier wspomniał o drodze autostradzie A jeden, która no, ma określone swoje problemy. Podjęliśmy decyzję, że przystępujemy natychmiast do remontu. W tym roku zostanie ogłoszony przetarg na remont tego newralgicznego odcinka, ponieważ musimy skończyć z tego typu wybojami, które naprawdę nie przynoszą chluby i bardzo się dziwię, że przez osiem lat nasi poprzednicy nic absolutnie z tym nie zrobili. To samo jeżeli chodzi o wąskie gardła w innych częściach naszego państwa. Kto nie zna autostrady A dwa między Łodzią i Warszawą? Tam się przecież po prostu nie da jechać. Już mamy gotowe zridy. Wiem, że teraz w tym tygodniu zostanie uzyskany zrid od wojewody łódzkiego. Mamy zrid, zezwolenie na realizację inwestycji drogowej, czyli pozwolenie, jesteśmy krok przed pozwoleniem na budowę. Rzeczywiście ta nomenklatura czasem, czasem jest zagadkowa, natomiast chodzi o zwykłą rozbudowę autostrady, o trzeci i czwarty pas. Wreszcie między Łodzią i Warszawą będzie trzeci i czwarty pas, coś, na co ludzie czekali. Podobne rozbudowy będą koło Wrocławia, ale także na odcinku między Katowicami a Krakowem, a newralgiczny odcinek między Pyrzowicami a Piekarami zostanie wyremontowany. Mam deklarację o wsparciu finansowym, mamy pieniądze, w tym roku zostanie ogłoszony przetarg. Czas najwyższy skończyć z tym, na co ktoś nie znajdował żadnej recepty. I na koniec przyłączam się do życzeń pana premiera. Wszyscy kochamy nasze mamy, najlepsze życzenia dla wszystkich mam.
A mówiłeś o, o czternastu miliardach, jakie inwestujemy w, w inwestycje kolejowe?
Bar- bardzo dziękuję.
Tak, P K P P L K to jest, dzisiaj prowadzi tylko w województwie śląskim inwestycje za ponad czternaście miliardy, miliardów złotych, dwadzieścia siedem różnego rodzaju inwestycji, które całkowicie zrewolucjonizują połączenia, które mają miejsce właśnie w tej części naszego państwa i to będzie dobra e, informacja zarówno dla ruchu towarowego, oczywiście pasażerskiego i patrząc na pana marszałka województwa śląskiego, także wielka ulga dla połączeń aglomeracyjnych, na nie szczególnie stawiamy.
Bardzo dziękuję. Minister przemysłu Marzena Czarnecka.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę z otwarcia tej inwestycji z kilku względów. Pierwszy to ten, że to jest coś dla Śląska, coś kompletnie nowego, co nie łączy się z węglem, bo takie zawsze były skojarzenia, tylko inwestycji w logistykę, która jest w tej chwili jakby no siłą napędową całej gospodarki. Po drugie, cieszę się z tego, że lokalni przedsiębiorcy będą mogli ta, mieli szansę rozwoju również na tym terenie i nie będzie to tylko i wyłącznie wielki biznes, ale przy okazji tego wielkiego biznesu będą też mogli mali przedsiębiorcy i średni przedsiębiorcy z okolic jakby funkcjonować w nowych, lepszych okolicznościach. I to jest dla mnie bardzo szczególnie istotne, ale ta linia hutnicza szerokotorowa, która do tej pory miała taki no jakby niezbyt ciekawy charakter, będzie, będzie miała nowe tchnienie i nową rzeczywistość. I za to bardzo dziękuję panu premierowi i oczywiście wszystkim państwu. Dziękuję bardzo.
Prezes A R P Wojciech Balczun, proszę bardzo.
Panie premierze, pani minister, panie ministrze, szanowni państwo, tak króciutko, logistyka to jest w tej chwili klucz do biznesu. Agencja Rozwoju Przemysłu to jest rozwój gospodarki. Bez logistyki ten rozwój nie może się zrealizować na takim poziomie, jak powinien. To, co tutaj robimy, to jest wielki projekt logistyczny, największy suchy port, tak jak pan premier powiedział. Wchodzimy w drugi etap inwestycji rozbudowy tego euroterminala. Mamy tych etapów jeszcze kilka, trzeci, czwarty i piąty. I całość tego projektu szacujemy na ponad miliard euro. Więc to jest wielka logistyczna inwestycja, budowa takiej infrastruktury, która będzie kołem napędowym dla całej gospodarki regionu i nie tylko, całej gospodarki Polski. I to, co jest istotne, ten element związany z odbudową Ukrainy jest tutaj, bo tutaj mamy końcówkę najdalej wysuniętego szerokiego toru w Europie. Także rozpoczynamy projekt, równolegle zaczynamy pracę nad przygotowaniem projektów kolejnych. Mamy tutaj dwadzieścia hektarów do zagospodarowania i potencjalnie pięćdziesiąt niedaleko hektarów do wykorzystania. Jesteśmy gotowi do realizacji tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo.
I dziękuję bardzo. I
Ja jeszcze jedno zdanie tak? chcę powiedzieć, bo to nie ma bezpośredniego może w związku z inwestycją, ale tak patrzę na twarze partnerek, partnerów, z którymi pracuję, także nad rozwojem infrastruktury tutaj na Śląsku i muszę wam powiedzieć, że wiecie, to jest kluczowe. I niech to będzie memento też na najbliższe godziny, miesiące i lata dla Polski. Tu pracują ze sobą ludzie o różnych poglądach. Ludzie, którzy czasami w ogóle nie chcą o polityce słyszeć, bo mają tylko jedno w głowie: w jaki sposób rozwinąć Śląsk, w jaki sposób rozwinąć firmę, za którą odpowiadają, w jaki sposób rozwijać dalej, dalej Polskę. Jest bezpartyjna pani minister, Polskie Stronnictwo Ludowe, bezpartyjny prezes Balczun. Patrzę na prezesa Stycznia, gospodarza dzisiejszego spotkania.
A ja go nie pytam o poglądy polityczne, chociaż wiem, kto mianował go i kiedy i tak dalej, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Wiecie dlaczego? Bo, bo robi to, co do, do niego należy. Bo dzięki właśnie takim relacjom, takim ludziom, takim, takiemu nastawieniu można mieć różne poglądy, różną historię i robić razem wielkie rzeczy dla Śląska, dla, dla, dla Polski. I za to jest, chciałem wam bardzo, bardzo wszystkim podziękować. I za to, że i wojewoda jest tutaj z nami, wojewoda, wojewoda Wójcik, i marszałek Saługa, samorząd, administracja rządowa, ludzie biznesu potrafią tutaj na Śląsku pracować i nie, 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 nie muszą patrzeć sobie na ręce, mają zaufanie, wiedzą, że mają jeden cel. To jest, to jest Śląsk, to jest polska gospodarka, to jest nasza przyszłość. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo i mamy dosłownie czas na dwa krótkie pytania. Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie premierze. Katarzyna Mikulec, T V N dwadzieścia cztery. Ja mam do pana pytanie, czy pan się obawia, że w razie zwycięstwa Karola Nawrockiego jego, jego dzisiejsze związki z przestępcami mogą mieć wpływ na jego prezydenturę i decyzje, które będzie podejmował?
Nie widzę pani. Jest już bardzo spore zamieszanie na całym świecie yy, związane z tymi nie, nieustannie powtarzającymi się informacjami na temat yy, bardzo niepokojących się niebezpiecznych związków kandydata ze światem przestępczym. To jest sprawa poważna, to nie jest, nie ma nic wspólnego tak naprawdę z polityką czy z kampanią wyborczą, tylko z reputacją Polski. I dla mnie jest rzeczą bardzo ważną. Ja wiem, ile my możemy wygrać, ile wygrywamy dzisiaj w relacjach międzynarodowych, bo Polska buduje zaufanie. My jesteśmy partnerem niezwykle cenionym na całym świecie. Dzisiaj, wiecie, no tak zrobiłem taki przegląd prasy. Od Dubaju po Nowy Jork, od, od Islandii po, yy, po państwa afrykańskie. Wszędzie są informacje w prasie, co się dzieje w Polsce, co, o co, o co chodzi, co to za, za człowiek. Więc jest oczywisty problem. Polska dzisiaj jest jednym z niekwestionowanych liderów globalnych. Jest jednym z niekwestionowanych liderów w Europie. Także dlatego, bo cały świat zobaczył, że praworządność tutaj coś znaczy, że budowa silnego państwa tutaj coś, coś znaczy, że Polska staje zawsze po stronie y, y, tych etycznych wyborów, y, y, jeśli chodzi o politykę międzynarodową. Ja, ja, wiecie, to jest, nie ma nic ważniejszego. Nie, dla mnie jako premiera nie, nie ma nic ważniejszego, żeby ta pozycja Polski była coraz silniejsza. Nie chcę, żeby o Polsce ludzie na całym świecie gadali z takim, co tam się dzieje, co to za ludzie, co to za... To jest, to jest jeden z powodów, dla których naprawdę yy, głośno krzyczę od wielu dni. Ludzie, obudźcie się, otwórzcie oczy. Tu nie chodzi o was, tu nie chodzi o komfort tej czy innej partii czy partyjki, tu naprawdę chodzi o Polskę.
I dziękuję. Kolejne pytania.
Dzień dobry, Szymon Kastelik, Radio Z. Panie premierze, czy wyobraża sobie pan premier przyspieszone wybory parlamentarne niezależnie od tego, jakie będą wyniki wyborów prezydenckich? Bo też za granicą się zastanawiam właśnie nad tym, czy zmieni się też ta scena polityczna po tym wszystkim.
Nie będzie żadnych wcześniejszych wyborów parlamentarnych. Odbędą się zgodnie z kalendarzem. Za dwa i pół roku mamy dużo roboty do wykonania i jestem przekonany, że dostaniemy mandat zaufania nie tylko na najbliższe dwa lata i kilka miesięcy, ale na kolejne cztery lata. Po, między innymi po to, żeby takie miejsca były miejscami absolutnie najważniejszymi nie tylko w wymiarze polskim, ale także europejskim. Także mam w sobie wystarczająco dużo siły i wiary w nasze możliwości, też moje możliwości, także nie, nie przewiduję żadnego czarnego scenariusza.
I bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Jeżeli będą szczegółowe pytania dotyczące inwestycji, to Państwo ministrowie pozostają do dyspozycji.
Dziękujemy.